Heja! Tutaj Spencer Wright!
I Billy Joe Cobra!
To jest niewidzialny duch! No a dlaczego moi znajomi i ja go widzimy? Bo mamy różne jego drobiazgi!
Iha!
Duch i nas dwóch!
Pustynny film.
O kurczę, ale wam się spodoba pustynny biwak. Tak się najlepiej zacieśnia męską przyjaźń. Bo prawdziwy przyjaciel to taki, z którym wspólnie kupciałeś w plenerze.
A wiesz co? Przetrzymam jakoś do powrotu.
Ach, uszy bolą od tego czegoś! Natychmiast przejmuję sterowanie radiem.
Ha?
Odnoszę niejasne wrażenie, że nie powiedziałeś ojcu, że pojechaliśmy z nim tylko dlatego, żeby zrobić film o pustynnym potworze.
No jasne, że powiedziałem. No wiesz, tylko nie o filmie i potworze. Co? Nie chciałem starego urazić. Tak okropnie podniecił się wyjazdem, ale spokojnie, po prostu się wymkniemy. Pomożesz nam, Billy, czy znowu będziesz przechodził szok związany z bliskością przyrody?
<laughs> Ja szok? Proszę. Aaaa! <laughs> Bardzo uwielbiam przyrodę, ale wam nie pomogę. Ten wyjazd to dla mnie możliwość nawiązania kontaktu ze zwierzęciem przewodnim. Potężną kobrą. O, mój kawałek!
Tak to się robi, chłopaki. Porządny namiot to podstawa udanego biwakowania.
Tato!
Nie pomagajcie mi! Wydostanie się z zawalonego namiotu to druga podstawa biwaku. Wyjdę, tylko że za momencik.
Billy, co ci odbiło? Mój tata ma zobaczyć latający saksofon?
A jak mam niby zwabić kobrę? Harmoniką?
Widzę, że ktoś musi ci to w końcu powiedzieć. Więc kobry żyją w Indiach, a nie w Kalifornii.
O tak? To co by to było?
A, to by był łoś!
Co by robił na pustyni?
Gonił duchy?
Aaaa!
Ha? Dobra, chłopcy, druga lekcja. Jak zarzucić wędkę? To bardzo proste. Przytrzymujemy tu żyłkę, puszczamy ją i ciągniemy w przód.
Tato, wszystko gra?
W porządku. <laughs> Ja chciałem tylko <laughs> pouczyć was o różnych rodzajach kaktusów. Ten jest w rodzaju ten, echinokaktus.
A tato, może byś trochę odpoczął, napracowałeś się.
Coś ty. Teraz wszyscy razem poczłapiemy nad tłuste jezioro i nałowimy sobie ryb na kolację.
A ja mam lepszy pomysł. Może podzielimy się pracą. Ja i Rajiv poszukamy drewna, żeby było jak usmażyć ryby. <laughs>
A co z zacieśnianiem przyjaźni?
A będzie więcej czasu przy ognisku na zacieśnianie przyjaźni. <laughs>
Tak! Świetny pomysł! Kombinujesz jak prawdziwy wędrowiec!
Jestem złym synem, prawda?
Wiesz, czasami trzeba to i owo poświęcić dla sztuki.
Jestem Hugh, baby.
Ale dlaczego to ty masz być przerażonym facetem z kamerą, a ja gram rolę pustynnego potwora? Ech.
Wiesz, czasami trzeba poświęcić coś dla sztuki, zgadza się? Dobra, do pracy! Kamera i akcja! Przybyłem tu, właśnie tutaj, by sprawdzić, czy legenda kaktora potwora pustyni jest prawdą. Okazało się, że... Zaraz! A to co? Nie, nie! A to co? Cięcie! Ach, Billy, przestań!
O, wybacz, ziomisarzu! <laughs> Nie miałem pojęcia, że wchodzę na plan. Grzechoczę sobie tylko, żeby zwabić moje zwierzę przewodnie.
Kobry nie grzechoczą.
Nie! Grzechotniki grzechoczą!
Uff, ale jestem coraz bliżej.
Ha, ha, ha.
A wy z czego tak rechoczecie, co?
Zektoplazmowałeś się w gacie! Ha, ha, ha.
To tu było wcześniej! A wy chyba mieliście kręcić film czy coś!
I cięcie! Było świetnie, tak! Jeszcze jedno ujęcie i wracamy do obozu. Stań za tą skałą i jak dam sygnał, daj z siebie wszystko. <laughs> Ej, nie dałem sygnału! No dobra, już to kręcę.
Mógłbyś być ciszej, ziomokrążco? Płoszysz mi zwierzęta przewodnie. Jejku, Rajiv jest dzisiaj naprawdę w formie.
Hej, Spencer, a co by było, gdybym ryczał z hiszpańskim akcentem?
O-o! To jest prawdziwy kaktor! Momencik! Tata ma takie buty!
Ha! Może chodzi do tego samego sklepu?
Nie, kołku! Ten kaktor to mój tata! Widocznie się upaćkał twoją ektoplazmą!
Wiesz co, wyjaśnisz to kiedy indziej.
A? A, wszystko moja wina! Naprawdę zły ze mnie syn! Ale rzadko trafia mi się prawdziwy potwór. Dobra, tato, teraz się wścieknij! Bądź paskudny! Byłeś! Co ty wyprawiasz? Co z moim tatą? Nie możemy go zostawić na pustyni!
Możemy! Podoba mu się tam. Ziomfesorku, coś szwankuje w tym samochodzie.
No, tak zwany kierowca. Ciekawe, co go aż tak wkurzyło.
Czy ja wiem? To, że ma kaktus na głowie? To, że zmienił się w potwora?
Że syn nie ma dla niego czasu?
Mamy dla siebie czas. Pójdę do niego i może uda mi się go jakoś uspokoić.
Do reszty ci odbiło? Widziałeś, co to coś zrobiło z twoją kamerą?
To coś to mój tata!
Będę cię chronił! Ale z daleka.
Tato! Tato, to ja! Spencer! Twój syn, pamiętasz? Przyjechaliśmy razem na biwak! No wiesz, męska przyjaźń!
Ziom, to działa! No, trochę nie do końca.
Dajemy! Tato, nic ci nie jest?
Dlaczego tak się kleje?
O.
Ćwiczyłeś zarzucanie wędki.
Tak! Uczę się od mistrza.
Wiesz, wygląda, że na tym pustkowiu nic się nie złowi. Może zacieśnijmy przyjaźń w restauracji? Przy steku?
Świetny pomysł, ale jest jeden mały problem.
Widać nie zaciągnąłem hamulca. To kolejna ważna zasada biwakowania.
O, zwierzę przewodnie, masz ostatnią szansę. Kobra musi wracać do swego leża.
Przeszedłbyś tu, Billy!
Robię tu coś ważniejszego, nie sądzisz? Nie zostawiajcie mnie tutaj! To się zaczyna robić dość kłopotliwe.
Co to było?
Pewnie nic, a już na pewno nie łosiek na ekto. Zombie miłość. Środeczek! Woohoo!
Ziom! Nie mam więcej czystych rzeczy.
Spokojnie, kobra wyratuje cię z opresji. Włóż coś z moich rzeczy.
Nic z tego się nie nadaje. No i po co w ogóle się tak przebrałeś? Wiem, że są walentynki, ale...
A chcesz powiedzieć, że są bilentynki?
Że niby co?
To jest ten dzień, gdy każdy może poczuć, jak to jest być mną.
Dzisiaj mamy walentynki. To takie święto, kiedy wszyscy nic, tylko opowiadają, jak bardzo kochają innych. Ach, aż mi się robi niedobrze. O, to wygląda prawie normalnie. Pewnie w pralni ci coś pomieszali.
O, koleś! Jedzie, jakby mi się anioł zesmrodził w pokoju.
O to chodzi, ziom! To moja własna marka! To woń kobry. Masz trochę.
O, coś okropnego!
Jej, nie! Włóż co chcesz, ale tego nie.
Dlaczego?
To koszula rozstań! Wkładałem ją, jak miałem powiedzieć pannie, że to koniec.
Miałeś specjalną koszulę? A co wkładałeś, jak to ona zrywała?
Niby ze mną? <laughs> Przepraszam, ale gadasz od rzeczy. Nieważne, dziś ta koszula to zło! To coś jak koszula antymiłosna, ziom!
Mnie to pasuje.
No, no, no. Wygląda na to, że ktoś stanął pod jemiołą. <laughs> Czas na buziaka.
Jemioła jest na Boże Narodzenie, ty pacanie!
O, znaczy walentową. Mu, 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 mu. <laughs> Masz rację, kochana, będę tu na ciebie czekał. Ładnie pachnie. Piękno pomieszane ze złością i pieniędzmi.
Życzę wam wszystkiego najlepszego w Billentynki! Wreszcie mogę wypróbować strzały miłości! Życzę ci wszystkiego najlepszego w Billentynki!
O,
O,
o. Hej!
Już są zakochani!
Kochać, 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 kochać.
I widzisz, jak kochają?
A, ziom, a dlaczego wszyscy zmieniają się w zombie?
Takie coś planowałem na Billy Win!
Zostawcie mnie!
Da! Ja! Panie dyrektorze, wiem, że to zabrzmi całkiem idiotycznie, ale cała szkoła zamienia się w zombie pragnące...
Kochać! Kochać! Kochać!
Spence, uwaga!
Dlaczego to się dzieje?
Czy ja wiem? Może księżyc jest w pełni?
Ale jest dzień!
No, jak ci się zdaje?
Może to te twoje miłosne strzały? Skąd je w ogóle wytrzasnąłeś?
Zakupiłem je w takim fajowskim sklepie! Internecie! Wszystko można tam znaleźć!
I to możliwe, że te strzały działają?
No jasne, że działają! Dlatego je wziąłem!
Trzeba znaleźć antidotum! Myśl, Billy, myśl!
Nie, no, nie wiem. Znaczy, mam coś takiego, ale nie wiem, czy to nam się przyda.
Lek na miłość.
Ta, czyli to nam nie pomoże, prawda?
Da! A masz tam usiąść!
O. Pułkownik Kobra usłyszał alarm i zgłasza się do akcji!
Kochać, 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 kochać.
Hej!
Tak!
Juhu!
Woo!
A?
Wow!
Lolo! To ty, kotku?
Wow!
A!
Kochać, kochać, kochać.
Znowu pan? Co pan jadł na obiad?
Kochać.
No, to lek się nie sprawdził.
Ta, co za badziewie! Ten internet jest do niczego! Od dzisiaj zakupy robię tylko w sieci. Fu, od gonienia zombie jedzie mi tu i tam.
O, stary, to jest gorsze. Z czego to jest?
Więc tak, jest w tym aromat bzu. Różany, lawendowy, piżmo jelenia, jaka, antylopy. I sekretny składnik. Czysty, nierafinowany, najlepszy pot kobry.
Koleś, to nie strzały działają! To twój pot! To ty pozamieniałeś ludzi w zombie, ściskając ich!
To prawdziwy ziomlok Holmes! No to misiek?
A nie dosłyszałeś, co mówię? Nie gadałem do siebie, skąd? Tylko, no wiesz, do telefonu. Halo? No, teraz słyszysz? Tak, jest zasięg. No, właśnie mówiłem...
Momencik, dlaczego ziom Stevie nie jest już przezombifikowany?
Ta, i on mnie uściskał. No to chyba też powinienem być zombie.
Ozesz, ty jesteś zombie!
Wcale nie!
No tak, raczej nie.
Kochać.
No hej, to męska.
Kochać.
A nie, jestem zombie!
Kochać!
Mówiłem?
Nie jestem zombie!
Ziom, zdecyduj się!
Da!
Palant!
A o co tu chodziło?
Nie wiem, młody ziomniaczku, ale ja w tej koszuli zawsze tak miałem.
Zaraz, zaraz! Twoja koszula rozstań!
Właśnie, mówiłem ci, żebyś jej nie wkładał! Ona nie nadaje się na billentynki.
Ale to nasze wyjście z sytuacji! Pewnie jest w niej tak dużo złych emocji, że z każdego natychmiast usuwa miłość! Wszyscy pomyślą, że z nimi zrywam.
Tylko bądź dla nich miły. Wspomnij o dobrych chwilach. Powiedz coś w stylu: to moja wina.
Aaaa! To działa!
To znaczy, że czeka cię teraz dużo przytulania, ziomeo.
Ach, nie znoszę walentynek.
No chyba raczej bilentynek.
Kochać! Kochać! Kochać!
Ja!
To co, idziesz jeść?
Chyba nie. Nie wiem, czy coś ugryzę.
Było warto! Wykazałeś się! Jak na kogoś, kto się nie ściska, byłeś bardzo dzielny.
Ciekawe, czy w stołówce jest kolejka. <laughs>
Idziesz, pysiaczku! Lepiej się pośpiesz! Pamiętaj, że walentynki są tylko dzisiaj!